Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy taką mini relację z Zooegzotyki w Warszawie, ale nie będzie to taka zwykła relacja, bo będę chciał, aby wybrać może jakieś najfajniejsze zwierzę, na przykład najfajniejszą jaszczurkę, najfajniejszego węża, jakieś najładniejsze stoisko, może jakąś ciekawą roślinę, albo na przykład jakiś innowacyjny produkt, który po prostu mi się spodoba. I to będzie relacja coś bardziej w tym stylu niż taka stricte, że będę przechodził i pokazywał Wam stoiska. Zasady oceniania będą takie, że na pewno nie biorę pod uwagę swojego stolika, no bo to tak nieładnie po prostu wybierać coś ze swojego, wiadomo, żebym wybrał moje, bo są po prostu najlepsze, ale będę po prostu wybierał jakby co mi się najbardziej spodoba, tak? Co uważam, że po prostu jest godne uwagi na tej giełdzie i co bym na przykład ja, na co ja zwrócę osobiście uwagę, więc to jest tylko i wyłącznie jakby moje osobiste, personalne zdanie, co jest tutaj najfajniejsze i najciekawsze. Mi się wydaje, że możemy zrobić tak. Wybierzemy na pewno najfajniejszego węża, wybierzemy na pewno najfajniejszą jaszczurkę, może wybierzemy najfajniejszego bezkręgowca, pajęczaka, najfajniejsze stoisko i może jakiś ciekawy produkt. I to chyba będzie wszystko. Ewentualnie po prostu jak się spodoba Wam format, to na kolejnych jakichś giełdach możemy przemyśleć inne jakieś ciekawe nagrody. Oczywiście zacznę od swojego stolika, no bo tak najłatwiej po prostu Wam przedstawić. Co mamy w ogóle? Mamy rośliny, jest sporo roślin, mamy różne podłoża. Oczywiście standardowo to są nasze podłoża, które możecie zakupić u nas na sklepie internetowym. Mamy też karmówkę, tu jest Katarzyna. No i mamy oczywiście zwierzęta. Zwierząt jest sporo. Na pewno też zobaczycie jakieś tam przebitki z tego, co mamy, ale zapytam się Katarzyny, co mamy najfajniejszego. Co mamy najfajniejszego?
Dzisiaj mamy na stoisku super żabę, a mianowicie żabę Budżeta. Zobaczcie, jaki to jest słodziak. Poza tą żabą mamy jeszcze różne inne fajne żaby, ale nie tylko płazy, bo mamy też gady. Jest naprawdę duży wybór gekonów lamparci. Są też węże, izopody, wasza ulubiona ekipa sprzątająca, więc do wyboru, do koloru.
Ogólnie format na takie ocenianie jak na giełdzie to nie jest mój personalny pomysł, jest to po prostu zaczerpnięte, jest to inspiracja po prostu z amerykańskiego. Ja wam link podepnę w komentarzu, kto tak naprawdę stworzył coś takiego i właśnie ocenia na wystawach ciekawe po prostu zwierzęta. Przy okazji mam misję, tutaj Kamil zamówił od nas skoczogonki, więc mu je przekazuję.
Siemaneczko.
Wpadajcie oczywiście do Kamila na kanał, zobaczcie, jak sobie filmy robi, chociaż dawno nie nagrywał, ale wróci.
Ale wrócę, wrócę. W tym roku jeszcze wrócę i będę nagrywał. Na pewno.
Dobra, spoko. I to Kamila stoisko, zaraz je pokażę wam.
Tak wyglądają prezenciki od Vantis Terra.
Właśnie spotkałem kogoś ciekawego na giełdzie.
No.
Możecie zgadywać, kto to jest po głosie.
Dzień dobry. <laughs>
Tu jest ciekawy kandydat, jest to jaszczurka perłowa. W sumie rzadko ją spotykam na giełdach. Okej, już wszystko mam obczajone, popatrzyłem sobie po stoiskach, jakie są zwierzęta i powiem wam, że mam swoje faworyty. Szczerze powiem wam, że wybór jest dość skromny, są naprawdę niektóre bardzo fajne zwierzęta, ale szczerze spodziewałem się czegoś jakby więcej, ale zaraz wam pokażę właśnie, co wybrałem, co dostaje jakby można powiedzieć najlepsze zwierzę na giełdzie. Na pewno też nie wszystko dokładnie zobaczyłem, no bo się tak nie da wszystkiego zobaczyć, też nie pamiętam, gdzie dokładnie byłem, w jakich stolikach. Powoli też ludzie przychodzą, więc będzie po prostu ciężko mi nagrywać. Zacznę od węży, najbardziej przykuły uwagę jedne i do nich się właśnie zaraz już wybieram i wam je pokażę. Dobra, wybrałem najlepszego węża i już wam go pokazuję. Dla mnie dzisiaj zwycięzcą jest ten oto Hypo Leopard. Jest to, jak widzicie po opisie, boa dusiciel, czyli boa constrictor. No jest dla mnie przepiękne. Kolory, ta czerwień, łatki czarne. Świetnie się prezentuje. W ogóle te wszystkie boa tutaj to są przepiękne. Ten tutaj czarny. Będziecie pewnie ciekawi dokładnie kogo to jest hodowla. Tutaj macie dane wszystkie kontaktowe. Jeśli chcielibyście takiego boa, to zawsze właśnie można się skontaktować, więc dla mnie dzisiaj zwycięzcą najlepszego, najciekawszego węża jest ten oto osobnik.
Z informacji jeszcze wynika, że to jest samiczka, tutaj macie 0, 1, 1 to jakby była tu jedynka pierwsza, to znaczy, że to jest samiec, a jeden kolejny to jest po prostu samiczka. Jeśli byłaby jeszcze jedna kolejna jedynka, to prawdopodobnie znaczyłoby, w sensie znaczy to po prostu, że to jest nieseksowany zwierzak, ale tu jest akurat samiczka, hypoleopard dzisiaj zwycięża najlepszego węża na targach Zooegzotyka w Warszawie. Jeszcze chwilę, czekaj.
Żeby mama widziała.
No, piękne zdjęcie. Mam już węża najlepszego wybrałem, teraz czas na jaszczurkę, też już mi przykuła jedna wzrok. Wyróżnia się spośród wszystkich, szczególnie kolorem i zaraz ją właśnie zobaczycie. Miano najlepszej jaszczurki na targach zdobywa ten oto osobnik. Jest to samczyk legwana obrożnego. Zobaczcie na te kolory, ten niebieski jak się przebija, żółta głowa. Przepiękne stworzenie. Ciekawa alternatywa dla agamy brodatej, mają podobne stosunkowo warunki. Tutaj hodowca, który opiekuje się nim, mówi, że przydałaby się po prostu troszkę jeszcze wyższa temperatura. Także jeśli ktoś byłby zainteresowany, to zawsze można sobie takiego legwana sprawić.
W nogach widać, że noga po prostu konstrukcja jak u żaby praktycznie, że to tak
No, że jest skoczna, jeszcze pazury, żeby się trzymać na skałach. Jaszczurka już wybrana, wąż wybrany, teraz znajdę sobie stoisko, też już wybrałem, które jest bardzo, bardzo ciekawie przystrojone. Jest też, można powiedzieć, charakterystyczne, bo jest dopasowane do nazwy, więc bardzo mi się to spodobało i zaraz wam je już przedstawię. Miano najbardziej ciekawego stoiska wygrywa hodowla Halloween Creatures. Przepięknie wystrojone, zobaczcie, jak fajnie zwierzęta mają w takich regałach. Super profesjonalnie. Zobaczcie, jak pięknie wszystko profesjonalnie. Tutaj logotyp, nazwa, zwierzęta w ładnych, czystych pojemnikach. No wygląda to przepięknie. W ogóle jest bardzo duży wybór. Tu macie boa, jakieś pytony tygrysie, tu są gekony lamparcie. Tu boa, nie, tu są pytony królewskie. I tu znowu lamparty. Znowu pytony, a tutaj ten wystrój.
Jak sama nazwa wskazuje, jest to Halloween i tutaj właśnie jest wystrój adekwatny do samej nazwy. Miałem powybierać więcej rzeczy, ale szczerze wam powiem, nic więcej jakby tak bardzo nie przykuwa mojej uwagi. Jest bardzo dużo fajnych rzeczy, ale ja bywam często na targach i po prostu wiem, co jest często na targach, a czego nie ma na targach i po prostu jakby no mówię, obiektywnie to wybieram, czy nie obiektywnie, właśnie subiektywnie to wybieram, więc po prostu co mi się podoba, to tego używam. Ale mam nadzieję, że ten format i tak wam się spodoba i po prostu może na kolejnych giełdach też powybieramy jakieś takie fajne rzeczy. Myślę, że jeszcze wybiorę najfajniejszego może płaza, może coś takiego, ale to jak mi się uda w ogóle cokolwiek ciekawego wyrwać, a jak nie, to po prostu wrzucę wam potem, co mi się najbardziej podobało. Patrzcie na te kolosy. Ogólnie na targach zawsze, ale to zawsze mamy mało czasu ze względu na to, że po prostu jestem wystawcą i kiedy już zaczynają wchodzić ludzie, no to przydałoby się, żebym był na stoliku, więc nie zdążyłem w sumie nagrać, już zaczęli ludzie wchodzić, nie zdążyłem nagrać wszystkiego, dlatego stwierdziłem, że wybiorę jakby poza, znaczy pamiętam co było i nagrałem te zwierzęta, które wybrałem jako najlepszego płaza i najlepszego bezkręgowca i najlepszym bezkręgowcem zostały fluorescencyjne wije, czyli coś mega ciekawego. Zawsze kojarzy mi się to ze skorpionami, czyli jak świecicie lampą UV w ciemnościach, no to skorpiony można powiedzieć, że świecą. I tak samo jest z tymi wijami, co zrobiło na mnie wrażenie. Stricte wijów nie widziałem, bo już nie było na to czasu, ale za to nagrałem, jak one wyglądają, ich nazwę, więc możecie sobie sprawdzić. I to one właśnie otrzymują nagrodę, zostają wybrane jako najlepsze bezkręgowce na targach. W ogóle ja je pierwszy raz w życiu kiedykolwiek widziałem, w sensie, że one są i można je sobie kupić. Jako najlepszego płaza wybieram ropuchę. Ogólnie bardzo rzadko ludzie hodują ropuchy, a są bardzo fajne, więc stwierdziłem, że tym razem właśnie wyróżnię tą ropuchę. Niestety dużo kadrów z tego nie mam, ale zobaczcie i gatunek jest i jak wyglądała ta ropucha. Zapraszam Was do oglądania naszych filmów innych, do subskrypcji kanału, odwiedzenia sklepu internetowego i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!